Najlepszy wynik konkursowy osiągnęła pani Renata Gruszczyńska, nowy komendant Straży Miejskiej. Dlatego dzisiaj także tutaj stojąc obok pan komendant Kozioł, a mieliśmy już pierwsze spotkanie. Myślę, że w najbliższych dniach będzie mówiła już też o konkretnych już propozycjach, ale sądzę, że stoimy przed tym samym wyzwaniem i chciałbym zaznaczyć, że pani komendant będzie miała pełne wsparcie w mojej osobie, jak i w pracownikach Urzędu Miasta. Wszystkie sprawy związane z wizerunkowym znaczeniem Straży Miejskiej, ich potrzeb dla mieszkańców i chciałbym to zaznaczyć, wszystko zgodnie z regułami prawa, jakie także obowiązują nas na poziomie miasta.
Straż Miejska przede wszystkim powinna przestać się kojarzyć ze służbą, która jest tylko od nakładania mandatów i od zakładania blokad na koła. Jednakże muszę stanowczo tutaj zaznaczyć, że przyzwolenia na łamanie prawa być nie może, więc troszeczkę zmienimy w tym kierunku wizerunek. Myślę, że Straż Miejska, tak jak to robi do tej pory, będzie nadal robiła, będzie stała na straży prawa. Będziemy ogromny nacisk kładli na ochronę środowiska i na pomoc obywatelom.